Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami, no i oraz oczywiście modyfikacjami z warsztatu Steam. Witam was bardzo serdecznie, ostatnio udało nam się to ogarnąć. Co mnie bardzo zastanawia, to co jest dokładnie w środku, bo może być naprawdę różnie. Mogą być dość ciekawe rzeczy, tym bardziej, że zostało to tak sprytnie schowane tak naprawdę tutaj wszędzie. Także no cóż, może być naprawdę różnie. Regios jest w pełni wyleczony. Bardzo nam się to podoba. W ostatnim... O! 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 Nie ma wpływu na innych. No właśnie. A ten drugi ziomek? Ale kurde, zrobili. Nie można go tak o sobie. Bez sensu. Bez sensu, moi drodzy. Bardzo mi się to nie <laughs> podoba. No ale trudno, no, nie do końca mamy cokolwiek możliwość z tym zrobić. Bardzo bym chciał to otworzyć, żeby ktoś to zrobił. To też przenieś. Pulsel. Pulser. I co ty niesiesz? Sprzęt. Weather Normalization Device. O! Proszę. Okej. Jeżeli coś złego się stanie, to będziemy mogli wyłączyć tą złą pogodę, nie? A to jest bardzo, bardzo, bardzo w porządku, bo jeżeli chociażby będzie toksyczny opad, czy nie wiem, cokolwiek innego, co mogłoby zagrozić bezpośrednio naszym kolonistom, to te urządzenie ma możliwość wyłączenia tego. Także nieźle, naprawdę nieźle. Tego na razie nie będziemy przestawiać, myślę. Myślę, że nie ma sensu. Walka wręcz, ty masz bardzo dużą walkę wręcz. Także no. I teraz tak, kolejne rzeczy, które chciałbym wytworzyć. Czy już mogę? Hełm dziecięcy? Nie, nie mogę jeszcze. Jeszcze badania trwają na ten temat. Tu jest bardzo ładnie wszystko gotowane. Kitchen cupboard jest zrobiony. Sally śpi. Także naprawdę jest w porządeczku. Co tam dalej? Możemy jeszcze ogarnąć tutaj tak naprawdę to wszystko. Prosn. Jesteś w pełni wyleczona, także nieźle. Pytanie właśnie, o co chodzi. Aktywne. Conflict of Profit. Scavenger Trasher. 3 dni. 1,4 dni temu. Okej. Czyli jeszcze troszkę możemy się tym pobawić. Pytanie się pojawia, czy oni ubiliby Trumbo.
Bo to jest ważne pytanie, na które chciałbym poznać odpowiedź, ale raczej będzie ciężko. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, te pytanie <laughs> zostawimy sobie na kiedy indziej, bo nie chciałbym zaprzepaścić możliwości wykonania zadania. W końcu. O, Derelict Lab. Abandoned Lab. Czyli możemy pójść sobie do opuszczonego laboratorium. Gdzie to jest? Abandoned Lab. Tutaj. Nieznane zagrożenie. Send Caravan. Jakoś tak dziwnie mi pokazuje, żeby iść. 3,6 dni. Nie. <laughs> Jak tak, to nie. Raczej się nie wydarzy, moi drodzy. Niestety. Królewski Triumf. Dostępne jest nowe zadanie. Zaproś go, zaspokaj potrzeby przez 12 dni i wszyscy będziecie mogli polecieć razem z nim do imperialnej floty. Możesz wtedy dołączyć do imperialnej rady albo zacząć nowe życie pośród... O! Czy to jest zakończenie jakby rozgrywki, możliwość zakończenia rozgrywki jako drogą jakby imperium, tak? Okej. Niech będzie. Jesteśmy obecnie sympatykami Imperium, także może to kiedyś też zrobimy. Jest na to dość spora szansa. No ale na chwilę obecną niestety to oleję zupełnie, bo tak, po prostu, bo tak niestety to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o tutejszą temperaturę, jest ok. Chciałbym właśnie ogarnąć, w sumie możemy to chyba nawet w tym miejscu zrobić. Prąd, moi drodzy, prąd. Fajnie by było, gdyby udało nam się ten prąd gdzieś fajnie schować, żeby to w miarę możliwości było też fajnie schowane przed atakami. O, może w ten sposób. Powtarzam się troszeczkę, wybaczcie. Ale niech będzie, niech będzie. To zrobimy w ten sposób. Dookoła budujemy ścianą z obsydianu. Dziwna taka szklana ściana, ale niech będzie. Dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Drzwi ogarniemy też w sumie z obsydianu, nie powinno to stanowić problemu najmniejszego. Może nawet tutaj to zrobimy. Też drugie drzwi jakby. Nie. Ściana obsydian, dokładnie, a my chcemy drzwi. Dokładnie. I ornate door. Co to jest są ornate door? 50 zł potrzebujemy. To mogłoby być fajne. Ale nie, na razie tym się nie będziemy zajmować. To jeszcze sobie wydobędziemy i to tak samo. W sali Struhit ładnie sobie radzą z tymi rzeczami. No i też zepsułem. Zepsułem, ponieważ temperaturę będziemy regulować za pomocą po prostu kratki wentylacyjnej. Nie będzie potrzebowało to dużo nakładu pracy.
Bo albo będziemy ją włączać, albo wyłączać. I powinno być całkiem nie zgorzej. Kolejna rzecz, no to oczywiście to. Dlaczego jest ta kratka? Ponieważ jeżeli tutaj w przyszłości, tak naprawdę w niedalekiej przyszłości byśmy tego nie zrobili, to temperatura na spokojnie osiągnie 200 stopni Celsjusza, co oczywiście wpłynie na całą kolonię, a raczej byśmy tego nie chcieli. No i mamy kolejną karawanę, moi drodzy, przybyła właśnie do nas. Także za sekundę będziemy mogli pohandlować i może parę rzeczy posprzedawać. Taką mam dość dużą nadzieję. No i tak samo, żeby coś zyskać z tego tytułu, że ta karawana do nas przybędzie i będziemy mogli kolejne rzeczy gdzieś tam sobie w miarę oczywiście możliwości zdobyć. Tak. Ok. Nie mam więcej podwójnych łóżek, patrzcie na to. Produkcja, structure, storage, furniture, dokładnie. I tutaj chcemy podwójne łóżeczko z obsydianu. Tak jest? Jest ok, tak myślę. Kolejną rzeczą będzie przestawienie tej rzeczy. Zamontuj. To zrobimy w tym miejscu. Następnie zamontuj zrobimy dokładnie w ten sam sposób. To zamontuj. I jeszcze trzecie łóżeczko też będzie w tym miejscu. Psychiczny emiter. Przejdź do lokacji tutaj. Bardzo mnie zastanawia, kto chroni tego emitera, ponieważ jeżeli byśmy wysłali karawanę, jest duża szansa, że z tego dostaniemy taki emiter, który będziemy mogli postawić chociażby tutaj i będzie dawał boosta do oczywiście zadowolenia, czy też niezadowolenia naszych kolonistów. Byłoby fajnie, gdyby coś takiego miało miejsce, ale raczej przynajmniej na chwilę obecną się to nie wydarzy. Coś tak czuję. No i teraz tak, możemy dalej ogarniać te podłogi nasze kochane. To zrobimy tak. 400! Oj, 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 drogo, drogo. No ale nic na to nie poradzimy, nic na to nie poradzimy. Czy może właściwie poradzimy? Zrobimy anuluj proszę. I zamiast tego, bo to kosztuje aż 20 bloku każde, płytki z piaskowca myślę, obsydianu myślę, że też będą w zupełności wystarczające, przynajmniej na chwilę obecną. No przynajmniej taką mam dość dużą nadzieję. I są na pewno znacznie tańsze, także na początek myślę, że w sam raz, moi drodzy. Tu zrobimy wszędzie pięknie, ładnie. No i właśnie, jeszcze kolejna rzecz, smooth terrain.
A nie mogę tego. Czy to muszę zrobić za pomocą tego? Wygładź teren. Tak, to jest inna jakby komenda. A to wszystko chciałbym, żebyście też zrobili. Dzięki temu będzie znacznie ładniej to wszystko wyglądało, nie? Dla reszty kolonistów. No i oczywiście to liczy się też jako buścik dodatkowy. Myślę, że będzie naprawdę w porządku, gdy już to wszystko uda się ogarnąć. Możemy zrobić tak, możemy zrobić tak. Okej. Chwilowo jest nieźle i chciałbym jeszcze, żeby to samo zostało powtórzone po tej stronie, ponieważ jest tutaj sala rekreacyjna. Co za tym idzie, na pewno nasi koloniści będą z tego powodu przeszczęśliwi. O ile oczywiście zostanie to wszystko wykonane w miarę szybko, no bo jakby nie było, dość dużo czasu zajmie nam to zrobienie tego wszystkiego. No właśnie, i mamy ten najazd. Spadli! A, tutaj, git. Dobrze, dobrze, dobrze. Moi drodzy, wszyscy idziecie tu. W takim wypadku was chciałbym postawić w tym rejonie i myślę, że na razie jest ok. Git, git, git. Nie jest ich jakoś specjalnie dużo. Dobra. Mo, ty idziesz tu. Jackalope, ty nie masz w ogóle broni, także wycofaj się, proszę. Jak to kot? Co się stało z kotem? Co jest? A, kuźwa, od razu na kota się rzucili. Patrzcie na to. Sali, no gdzie? Idź sobie stąd. Idź, idź, idź. Nie, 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 nie. Koleżanko moja, sympatyczna. Ty idziesz tu, kolego. Ty idziesz tu. Dobra, jest nieźle. Pierwszy leży. Drugi leży. Pięknie. Nie, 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 nie odpuszczamy, moi drodzy. Idziecie go atakować, mam nadzieję przynajmniej. Tak samo zresztą ty. Szybko, szybko, szybko. Jeżeli chodzi o twoje... Okej, reszta. Bardzo bym prosił, żebyście się tym zajęli. Zdrowie. Ty masz 21 godzin, ale raczej nie będzie to problemem. Stłumiona psychika. Na razie to usuwamy. Nie będzie to dla więźniów, będzie to dla niewolników. Okej. Kolejna rzecz. Mo. Nie, to Sali by musiała kuźwa zrobić. Albo chociaż on. Dobra, raczej nie powinno to stanowić problemu. Drizzt Paramedic nie. Dlaczego? Bellerose. Aha, właśnie. Tutaj nie mamy jako dla więźniów. Dla więźniów. I to jest ten problem. Dlaczego nie mogliśmy go przedtem przestawić. Dobrze. Nieś.
Uwięź. Dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Ty, czy jesteś w stanie skoczyć? Aż tak daleko niestety nie. Ale czy jesteś szybszy? Nie, nie jesteś wcale szybszy niż on. No dobra, zostawiamy, olewamy to w takim wypadku. Nie ma to sensu. Sali, jak tylko... Sali? Czemu Sali? A, okej, dobrze. Jak tylko to zrobisz, pójdź pohandlować. Z handlarzem egzotycznym towarem może to stanowić fajne urozmaicenie. Akolita, bardzo ładnie. No weźcie, nie idźcie! No co wy? No Sali nawet nie zdąży do ciebie dobiec chyba. Patrz na to. Co za bullshit. Dobra, trudno. Minęła nas karawana. Bez sensu. No dobra, ogarniemy to. Jak tylko wstaną, to będziemy to ogarniać. Zdrowie jest ogarnięte, niech będzie. Teraz tak. Mój drogi przyjacielu, porażający świadek śmierci sojusznika. Dobra, brzęczenie psi. Okej. Relacje. Wola 18 oporu. A jeżeli chodzi o zwierzęce, sztuka jest całkiem nieźle. No sztuką, za samą sztukę bym chyba chciał cię. Rozbierz go, mój przyjacielu. Żywiciel, farma hemodżemu. Na razie to tak zrobimy. Zrekrutuj, zmniejsz opór. Nie będziemy cię rekrutować póki co, a raczej uznamy cię po prostu za... No na razie będziesz po prostu w ten sposób działał, funkcjonował i tak dalej. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Quest expired, expedition, okej. Ekspedycja została wykonana przez kogoś, także naprawdę nieźle. No i teraz tak, zadania, zadania, zadania. Rocketman nie. Zadania chcemy to. Akceptuj nowy poziom, koksownik. Ołtarze niedozwolone. Czyli to musi być w jakimś innym miejscu. To niedobrze. <laughs> To niedobrze, bo nie wiem, gdzie to można zrobić. Jak tak? Bez sensu. Dosłownie bez sensu. Fajnie by było, gdyby ktoś to naprawił. I też należałoby zwrócić uwagę, jak wyglądają całe stałe dostawy drewna. Raczej nie powinno być z tym z biegiem czasu problemu, ale wiecie, o co chodzi. Może być różnie, tak? Dobra, jest przyzwoity. Przyzwoicie to wygląda wszystko, jak widzę. Nasi koledzy odeszli. Tu mamy parę broni, także też fajnie. Jak to się nazywa? Gladius ze stali. A nasz Gladius ze stali wygląda jak sierp. Komuś się coś wygło. Mózg na przykład na drugą stronę.
Peleryna z ludzkiej skóry, fajnie. Jest właśnie tworzona. Lubimy to, jak najbardziej. Tutaj floss, wygładzony obsydian, prędkość ruchu 100%. A jeżeli chodzi o samo piękno tego miejsca, jak to wygląda? Na obszary domu. Chciałbym wiedzieć, gdzie mogę zerknąć, jak wygląda piękno. Która to była nakładka, nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam. Nie wiem. No nie wiem, po prostu nie wiem. O, proszę. Coś takiego można włączyć nawet. O, pod T jest wskaźnik piękna. Dwa piękna! Tu jest -1, tu mamy 1,4, 1,7, 1,6, 3 i 4, czyli dlatego jest to piękne. Okej. Okej, moi drodzy. I to też jest ładne. Z tego co widzę, nie jest to negatywny współczynnik. Naprawdę ładnie, naprawdę ładnie. No wiecie, o co chodzi. Naprawdę nieźle. O, może w ten sposób powinienem to bardziej powiedzieć i powinno być ok. To też całkiem nieźle idzie. Zadanie ukończone, uszyj pelerynę bardzo fajnie. Chciałbym, że jednak, żeby ktoś wyposażył tą pelerynę, mianowicie Drizzt. I teraz potrzeba powinna być już zaspokojona, prawda? Pelt coat. No masz coat, tylko nie pelt. Znaczy pelt z human, to nie wiem. Może rzeczywiście nie jest to aż tak fajne. Albo jeszcze się nie ogarnęło. W sensie nie zmieniła potrzeba jakby, nie? Bo tak też mogło się wydarzyć. No nic, no nic, zobaczymy. Zobaczymy w przyszłości, może naprawdę nie będzie źle. Ładnie, podłogi są postawione. Jeżeli chodzi o ludzkie mięso, troszkę go mamy, także będzie co jeść. Dalej. Generator na drewno funkcjonuje, jest tandetnie, ale stabilnie. Namówić... Okej. Właśnie, ja chciałem fa przemianować na naszą wiarę jakby. 8,8 niech będzie. 91. No to my jesteśmy lepsi w tym. Jakby nie było. Dobrze. Drizzt, czy przemowę lidera możemy uskutecznić? 79 quality. Z czego? Wpływ społeczny Drizzt, no to z tym jest problem. 8 na 10. No niech będzie. Wrażenie z pomieszczenia, no to tu jest całkiem nieźle. Spróbujmy. Chociaż wszyscy śpią, to może poczekajmy. Drizzt ma taką tendencję, że robi takie rzeczy w nocy. Jak patrzę, że wszyscy, <laughs> nikt nic nie robi, to jakoś tak mi się załącza, że mogliby coś robić, a mianowicie no dbać o to. No ale lepiej nie, lepiej nie. Przynajmniej niezbyt często.
<laughs> No bo może być naprawdę różnie. Dobrze, to sobie przestawimy. To też chciałbym poprzestawiać. Zamontuj na... Gdzie to możemy zamontować? Gdzieś tutaj chyba, nie? Tak wygląda na najlepsze miejsce. Zróbcie to jeszcze w ten sposób. Następnie prosiłbym o stolik z obsydianu. Jest nieźle. Tak bym rzekł. Tu będzie Strusalt. Strusalt? Tak, Strusalt. Mieszkał. Bo dlaczego nie? Struchit Strusalt, dokładnie. Dalej, jeszcze mamy dwa miejsca jakby do zagospodarowania, czyli to będzie tutaj. I myślę, że będzie w porządku. Co to jest? Przystań Hakuja chowająca zaopatrzenie. Hakuja, Divine Templars, poinformowano z kolekcji wartościowych przedmiotów o wartości 650 pieniążka niedaleko nas. Kolekcja składa się z lancy obłędu psi. 7 wieżyczek, może być różnie. A zobaczmy. Tu oj, oj, oj. Nie, na pewno nie. Niby niedaleko, ale jednak trochę daleko. <laughs> Jakby to tak powiedzieć. Mało lekarstw, 12 lekarstw, wiemy o tym. Gro wiemy o tym jak najbardziej. Jeżeli chodzi o browary, o, proszę. Cały czas rośnie, także jest naprawdę nieźle. Jest naprawdę, naprawdę nieźle. Chciałbym, żeby ktoś do nas dołączył, kto mógłby pohandlować. W sensie przyjechał, przyleciał, czy cokolwiek. Podłogi. Robimy też Obsidian Tile ponownie tutaj. Jeżeli chodzi o te podłogi, no to raczej to będzie po prostu wygładzone, bo i tak daje to fajną, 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 fajną wariację na ten temat. Chyba że metalowe płytki, tylko metalowe płytki strasznie dużo będą kosztować. Ok. I zbroja płytowa. To jest kolejna rzecz, która jest nam potrzebna. Tylko gdzie to zrobić? Smelter? Plate gloves. Dobrze. Rzemieślnictwo 600. 41, 20, 27. Vanilla Armor Expanded. A płytowa. Gdzie to można zrobić? Zbroja płytowa, dokładnie. I zerknijmy. 65. Chcę to. 32, 43. Naprawdę jest nieźle. Ogarnij zbroję płytową, może nawet dwie sztuki. I ile to waży? 170. 170 metalu. No trudno, trudno. Stać nas obecnie, także nie jest źle. Nie mogę powiedzieć, że jest jakoś katastrofalnie. Też ogarniemy kolejne wydobycia rzeczy. Co to jest za kamień? Zaraz zerknę. Chyba marmur jakiś. Stali! Też stal. Proszę bardzo.
Też jest to stal. Dobra, jak to wygląda? Przeciętnie. Raczej jest ok. Raczej będzie w porządku. Jackalope i Kruszas. Kruszas. Dostaniesz w końcu swoje mieszkanko. No i oczywiście Jackalope. Pięknie. Wszyscy nasi koloniści chyba mają gdzie mieszkać, przynajmniej na chwilę obecną. Tak mi się wydaje. Tu idzie nieźle. Kolejne zbiory żarełka. Metal jest wydobywany, także też nie jest źle. Co to, to nie. Strusalt, chciałbym, żebyś nad tym się bardzo skupił. Wytwarzaj. Wytwarzaj, wytwarzaj, bo Drizzt musi mieć jak najszybciej te ubranko swoje, nie? Tak mi się wydaje. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o czas? No długo, długo. A co ty tak, kurde, próbujesz tą ludzi ogarnąć? Oj, oj, oj. Przejdź do lokacji, zobaczmy. Zdrowie, dżuma. Bakterie. A jak się tego pozbyć? Ojejeju. Bardzo niedobrze. Dobra, robimy jako medyczne, jak tak. Łóżeczko. To tak samo zresztą. Proszę też ogarnąć tutaj światełko w takim wypadku. Dżuma lekka, nick standing. Ja pierdzielę, wypoczywaj, już wyzdrowiejesz. I kto miał jeszcze? Jeszcze jedna osoba. O, co ty masz zniszczonego? Kciuk! Nie masz kciuka, mój przyjacielu. To jest z krótkim imieniem miał Dżumę. Cholera jasna, no nie widzę teraz. Patrzcie na to. Choroba dżuma? Bye. Czyli to ten cham i prostak po prostu. Dobra, ty sobie leżysz. Na chwilę obecną. Właśnie, nie będziesz więzień. Nie będziesz ani żywicielem, ani niczym. I teraz tak, Kruszas, ogarnij to. Ziomek. 98. Physic Pulse. Przejdź do lokacji. Jeden szczur. Okej, tu nie powinno to stanowić zbyt dużego problemu. Taką mam nadzieję. Kurde. Czy z dżumy będziesz w stanie wyjść sam? Odporność, dobrze. Odporność jest wyższa. Dobra, dobra. Się wyleczysz. Tak patrzę, że powinno być w porządku. O ile czegoś nie zepsujemy, to nie powinno być źle, naprawdę. No dobra, ale na dzisiaj zakończymy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Ziomek się tak skupił na zbroi płytowej, że że o wszystkim innym zapomniał. Może jeszcze poczekamy sekundę, nie, aż to zrobi. Ile tam zostało? 126. No i kurde, poszedł jeść chyba. A kto tu pracuje nad tym? Strusalt? Boże. Poszedł spać, okej. I teraz wróć i spróbuj to ogarnąć, żeby może jeszcze w tym odcinku to zostało wytworzone, co? To by było w ogóle wspaniale. Ja bym się cieszył jakby. Naprawdę, naprawdę. Chirurgia. Następnym razem, gdy przeprowadzi on operację, szansa na powodzenie zostanie podwojona. O proszę. Może być nieźle, tylko w pierwszej kolejności musielibyśmy ogarnąć, żeby się wyleczył. Jakby. Bardzo ładnie. Dobra, zostaw to. Drizzt, ty od razu sobie nałóż. Pięknie. Kurde, panie kochany, teraz wyglądasz dosłownie wspaniale. Peleryna z ludzkiej skóry. Dobra, jeszcze to możesz nałożyć. A nie. Kurde. Sprzęt. Czyli nie, musisz to nosić. Nie, no to kurde ważniejsze jest, żebyś nosił, nie? Jakby nie było. Mamy naszego <laughs> ziomka, który jest w pełni opatulony tak naprawdę w rzeczy. O Jezu, jak to zrobić, żeby to było na środku. O, w ten sposób się z wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa.